A dzisiaj dowiesz się i będziesz w szoku, dlaczego profesjonaliści przechodzą właśnie na ten produkt z firmy Saramonic, jak również celebryci. Ale od początku. Co otrzymujemy, gdy przychodzi do nas opakowanie z profesjonalnymi mikrofonami bezprzewodowymi z firmy Saramonic Ultra? To poza takimi standardowymi funkcjami, które znajdziecie w DJI Mic 2 czy też Rode, to otrzymujecie dodatkowo wodoodporność na poziomie XPX5, jak również otrzymujecie bardzo wysoki SPL, nawet do 130 dB. I jeszcze dodatkowo macie możliwość funkcji pracy z kodem czasowym, co wyróżnia niesamowicie ten produkt, moim zdaniem numer 1 na rynku mikrofonów bezprzewodowych profesjonalnych. Naciśnij poniżej i zobacz pełną recenzję tego mikrofonu, tego zestawu mikrofonów z firmy Saramonic model Ultra i zobacz jego unikalne funkcje w praktyce, których nie posiadają produkty takie jak DJI Mic 2 czy też produkty Rode. A testy jak zwykle zobaczysz ekstremalne, ponieważ już były wykonane na poprzednich też recenzjach.